Witam serdecznie, z tej strony Krzysztof, WegaFitness. Zapraszam Was dzisiaj na przegląd wegańskich wiadomości z tygodnia 20 oraz 21 2019 roku. Odcinek podwójny, żeby znacznie lepiej i szybciej nadrobić stracony czas. Kevin Hart przechodzi na weganizm. Kevin Hart, komik, aktor oraz producent filmowy, wchodzi do rozszerzającego się grona celebrytów, którzy przechodzą na dietę w pełni roślinną. Niedawno wspominał o tym na swoim Instagramie w historiach, czyli IG Story. Powiedział swoim fanom, że odżywia się zdrowo, jednak ma zamiar pójść jeszcze dalej i przejść na dietę wegańską, przynajmniej na jakiś czas. Życzę Kevinowi, by pozostał przy diecie roślinnej, gdyż z naukowego punktu widzenia tylko i wyłącznie taka dieta może być uznawana za zdrową. 70% dzieci chce wegańskich oraz wegetariańskich opcji w szkołach. Według ankiety przeprowadzonej przez Linda McCartney Foods w Wielkiej Brytanii 44% dzieci w wieku 8 do 16 lat próbowało ograniczyć mięso w swojej diecie, natomiast 10% z nich pozbyło się całkowicie mięsa ze swojej diety. 70% spośród wszystkich badanych chciałoby zobaczyć więcej roślinnych opcjach w stołówkach szkolnych. A czym motywują oni swoje nastawienie do diety roślinnej? 44% z badanych chce być milszym dla zwierząt, 31% wskazuje troskę o środowisko. 1/3 badanych wspomniała też, że troszczy się o swoje zdrowie. Aż 77% badanych dzieci, które unikają mięsa, przyznały, że były zmuszone je zjeść z powodu braku innych opcji. W ankiecie wzięli udział również rodzice. 81% z nich przyznało, że w stołówkach brakuje zdrowych, wegetariańskich opcji. Może to być początek rewolucji w żywieniu w placówkach szkolnych w Wielkiej Brytanii, a miejmy nadzieję wkrótce również na świecie. Strona o dietach ketogenicznych oraz głodówkach kradnie zdjęcia transformacji weganina. Wegański youtuber Andrew Taylor, który zasłynął na całym świecie po swojej transformacji dzięki bardzo niekonwencjonalnej diecie roślinnej opartej jedynie na ziemniakach, odkrył niedawno, że jego zdjęcia przed i po używane są bez jego zgody na stronie internetowej promującej głodówki oraz dietę ketogeniczną, która, jak wiadomo, ma rację bytu tylko i wyłącznie, jeśli jest oparta na produktach roślinnych, jak wspominałem Wam w poprzednim odcinku.
Zdjęcia po jego interwencji oraz konsultacji z prawnikami zostały usunięte ze strony, jednak według autorów artykułu Paul, skłamano nawet podając jego imię, zrzucił prawie 20 kg dzięki głodówkom. Jednak w rzeczywistości stało się tak dzięki specyficznej diecie ziemniaczanej. Andrew przez 6 tygodni szukał odpowiedniego pokarmu, którym właśnie stał się ziemniak. Dzisiaj pomaga innym ludziom walczyć z uzależnieniem od jedzenia, z którym sam się zmagał. Jak mówiło już wiele lekarzy, m.in. dr Greger czy dr Barnard, diety ketogeniczne stworzone są dla osób, dla których szybsze zrzucenie wagi jest po prostu ważniejsze niż ich własne zdrowie. Romesh Ranganathan. Ludzie nienawidzą wegan, gdyż wiedzą, że ci mają rację. Udowodniono, że weganizm jest jedną z dwóch najlepszych rzeczy, jaką można zrobić, by ocalić naszą planetę. Więc dlaczego cię denerwuję? Pyta komik, który twierdzi, że cały hejt bierze się z tego, iż osoby atakujące wegan wiedzą, że weganizm to prawidłowy wybór. Ludzie nienawidzą wegan, gdyż myślą, że nie mamy poczucia humoru, myślą, że my myślimy, że jesteśmy lepsi niż nieweganie, myślą, że ciągle mówimy tylko o tym, a wszystko to jest prawdą, mówi Romesh. Jestem od ciebie lepszy, jeżeli nie jesteś weganinem. Pod względem moich etycznych decyzji jestem od ciebie lepszy. Jestem lepszy dla planety, jestem lepszy dla zwierząt. Nie ma we mnie nic gorszego, no może oprócz tego, że jestem nieco bardziej irytujący przy stole. Komik stwierdził również, że nieweganie mają poczucie winy, gdy spotykają się z weganinem, który działa jak lustro pokazujące im ich własne niedoskonałości. Weganie według niego są jak Avengersi, uratują świat, więc jak można tak naprawdę ich nienawidzić? Nie potrzebujesz mięsa, by zbudować masę mięśniową, mówi wegański kulturysta. Najbardziej idiotyczną rzeczą, jaką słyszę o weganizmie, a słyszę ją bardzo często, jest to, że weganie nie zbudują masy mięśniowej i że potrzeba nam mięsa dla białka. Moim argumentem jest zawsze, dlaczego więc jestem dwa razy większy od ciebie? Mówi Paul Kerton, znany również jako Hench Herbivore. Jest znanym youtuberem, którego coraz częściej widać w komentarzach, a który broni idei weganizmu. Paul przeszedł na dietę wegańską 8 lat temu, jak twierdzi, zapoznał się z danymi naukowymi i po prostu wyciągnął z nich prawidłowe wnioski. Jak bardzo często wszystkim powtarzam, jedyną rzeczą, jaka jest nam potrzebna, żeby sprawdzić, czy coś tak naprawdę jest zdrowe, czy nie, jest po prostu umiejętność czytania. Dieta roślinna jest dietą najzdrowszą i obniża w maksymalnym stopniu ryzyko zachorowalności na nowotwory, choroby serca i nie tylko, tak twierdzi Paul Kerton. Paul, trener personalny oraz specjalista żywieniowy, namawia do zapoznania się z wyzwaniem The Summer Vegan Pledge. 30 dni w czerwcu, by spróbować diety wegańskiej. To najlepsza rzecz, jaką można zrobić dla planety, dla siebie oraz dla zwierząt.
Joaquin Phoenix oraz David Navarro poprowadzą procesję pogrzebową dla zwierząt. To nie jedyni celebryci, którzy 2 czerwca wezmą udział w procesji pogrzebowej dedykowanym zwierzętom hodowlanym. Wydarzenie to zwieńczy 9. Narodowy Dzień Praw Zwierząt. Wezmą w nim udział dziesiątki tysięcy osób w 32 miastach na świecie, m.in. w Nowym Jorku, Londynie, Paryżu, Frankfurcie, Kopenhadze czy Bombaju. Joaquin poprowadzi procesję w Los Angeles. Aktywiści będą nieśli ciała zwierząt, które straciły życie w hodowli przemysłowej, jak również tych, które umarły, nie zdechły, umarły w marketach żywca oraz innych miejscach, które więżą oraz masowo rozmnażają zwierzęta w celu masowej konsumpcji. Po zakończeniu procesji uczestnicy zbiorą się na północnym trawniku Pan Pacific Park na krótką uroczystość żałobną. Wydarzenie jest darmowe i otwarte dla każdego. Strażak procesuje się z pracodawcą, gdyż ten nie zapewnił mu wegańskich posiłków. Strażak oraz weganin Adam Knauf wystąpił na drogę sądową ze swoim pracodawcą po tym, gdy jego szefowie odmówili zapewnienia mu odpowiednich wegańskich posiłków podczas 10-dniowej pracy. Adam jest weganinem od ponad 20 lat i pracuje w ekstremalnych warunkach i mimo tego musiał polegać na batonach białkowych. Czasami dawali mi posiłki z mięsem oraz produktami mlecznymi, których nie spożywam. Inne dni nie było kompletnie nic do jedzenia. Odmówili mi zapewnienia odpowiednich wegańskich posiłków, a gdy im się stawiałem, wysłali mnie do domu i ukarali i zawiesili bez zapłaty. Po tym incydencie strażak założył kampanię crowdfundingową na GoFundMe, by pomóc mu w wygraniu sprawy, dzięki czemu może otworzyć precedens dla traktowania etycznego weganizmu jako wyznanie oraz ochronę wegan pod Kodeksem Praw Człowieka stanu Ontario. Komisja Praw Człowieka uznaje za wyznanie również niereligijne systemy wierzeń, które jak religie w znacznym stopniu wpływają na tożsamość człowieka, jego światopogląd oraz styl życia, czyli tak jak weganizm. Wegańskie opcje staną się obowiązkowe w irlandzkich szkołach. Tym razem postępowym krajem staje się Irlandia. Od września tego roku szkoły objęte programem posiłków Hot School Meals Scheme Project muszą zapewnić dwa różne posiłki dziennie, w tym posiłek wegański. Program Minister Doherty obejmuje 36 szkół oraz 7200 uczniów. Początkowo objął on tylko przedmieścia Dublina, jednak spotkał się z takim sukcesem, iż minister religijna postanowiła rozszerzyć go o kolejne placówki. Internetowe trolle próbują wegańskich zamienników mięsa. To jest bardzo ciekawe. Firma This wypuszcza serię wegańskich alternatyw dla mięsa w UK. Już w czerwcu ich produkty dostępne będą w sklepach Holland & Barrett.
Właściciele zaprosili internetowych trolli komentujących negatywnie ich profil na Instagramie, by spróbowali ich produktów jeszcze przed premierą. Skosztowali wegańskiego boczku, kurczaka tikka oraz kawałków kurczaka z solą i czarnym pieprzem. Wśród komentarzy znalazły się takie perełki jak wygląda jak gówno, jest suche jak. Kilku z trolujących przyjęło jednak zaproszenie do degustacji. I jak ona się potoczyła? Wśród opinii testujących znalazły się takie wypowiedzi jak tekstura identyczna jak kurczak, muszę przyznać, że mi smakuje. Najlepsze zostawiono na koniec wegański bekon. Po skosztowaniu troll zażyczył sobie następną porcję. Andy Shovel i Pete Sharman rozpoczęli swoją działalność w przemyśle spożywczym, sprzedając burgery z wołowiny, jednak w 2016 roku sprzedali swoją firmę i postanowili jeść mniej mięsa. Tak narodził się nowy pomysł na alternatywy dla mięsa, których oprócz kilku firm nie ma za wiele w Wielkiej Brytanii. To by było dzisiaj na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i dziękuję Wam za ogromne wsparcie na YouTubie, na Instagramie, za prywatne wiadomości, które są niesamowicie pozytywne. Oprócz tych, którzy grożą mi śmiercią, oczywiście zdarzają się takie wypowiedzi, które sprawiają, że moje serce rośnie i naprawdę bardzo Wam dziękuję. Zapraszam na kolejny odcinek Wegańskich Wiadomości, zapraszam do śledzenia mojego kanału YouTube, zapraszam do zaglądania na wegafitness.pl i do zobaczenia.